Cześć! Witam wszystkich serdecznie w kolejnym krótkim filmie <laughs> poglądowym, instruktażowym filmów z serii Twój jednoślad zanim zepsujesz. Moi drodzy, naprawiam kolejny silnik z derbi Sendy. Jak widzicie, jest silnik już rozebrany. Chciałbym tutaj troszeczkę porozmawiać na ten temat, ale ja już nie mam słów i to, co Wam pokażę, zobaczycie sami, o co chodzi. Ktoś kiedyś wymieniał tutaj łożyska wału korbowego i wpadł na super, super, super piękny pomysł, żeby zamontować łożyska kryte z jednej strony. Ktoś pomyślał, no właśnie, będę miał tutaj dodatkowe uszczelnienie, na wypadek, gdyby ten uszczelniacz właściwy się uszkodził. <laughs> Moi drodzy, nic bardziej mylnego, nic bardziej mylnego, te łożyska muszą być otwarte. Dlaczego te łożyska muszą być otwarte? Z dwóch stron, z obu stron, z obu stron. Już tłumaczę. Jak widzicie, w każdym silniku dwusuwowym są takie kanały. Jeśli nie ma tych kanałów przewierconych, takich jak tutaj widać, że tak powiem, pod tą całą masą tutaj metalu, jest tutaj akurat przewiercony kanał. Niektóre silniki mają tutaj wycięte kanały. Chińskie dwusuwy tak mają w niektórych przypadkach, chyba z tej bardziej płaskiej strony. Ten kanał jest po to, że kiedy tłok pracuje nam tutaj, o, ja Wam to mniej więcej tak zobrazuję. Tłok pracuje góra-dół. Jeśli on idzie na dół, to mamy tutaj takie ciśnienie się tworzy z dołu i przepompowuje tą całą mieszankę przez łożysko, przez ten kanał do góry silnika. Przez łożysko, kanał, góra silnika i tak dookoła, i tak dookoła. Tłok idąc na dół wpompowuje mieszankę paliwa z powietrzem przez kanał do komory sprężania, cofa się do góry, zapala tą mieszankę i automatycznie, co za tym idzie, wciąga sobie paliwo tutaj znowu świeże. Z olejem, czy tam jak robicie mieszankę, czy tam gaźnik daje do dozownika ten olej. Także jak widzicie, tutaj wędruje, tłok idzie na dół, spręża, przepompowuje do komory sprężania i jednocześnie, kiedy idzie tłok do góry i zaczyna zapalać już tą mieszankę, już ciągnie sobie kolejną dawkę paliwa. Po to są te tutaj otwory, żeby było smarowanie łożyska, bo całe to paliwo, moi drodzy, kurde, te kartery są do wymiany, zobaczcie, jak to tutaj wychodzi wszystko, ja pierdzielę. Całe to paliwo musi przejść przez łożysko i jednocześnie dlatego jest olej w mieszance, żeby to smarował to łożysko i silnik. Jeśli tego nie ma, to ten silnik po prostu jechać nie będzie. Ono nie będzie jechał po prostu w ogóle, prawda? Także po to mamy te otwory. Dlatego łożyska muszą być otwarte, moi drodzy. Bardzo, bardzo ważna rzecz. Bardzo ważna rzecz. A to ten cały proces, który tutaj się wytwarza, który przelatuje przez to łożysko i idzie do góry, to nazywa się płukanie silnika. Gdzieś to tam wyczytałem w starej, starej, starej książce w roku, jak się nie mylę, 80 chyba drugim albo pierwszym. Miałem takie książki z naprawy motocykli, z których się uczyłem. Tak, moi drodzy, więc pamiętajcie, łożyska na wał korbowy otwarte. Do skrzyni łożyska otwarte. One muszą się przepłukiwać olejem, one muszą się przepłukiwać paliwem w wypadku łożysk wału korbowego, żeby się mogły smarować. Więc nie róbcie takich błędów, bo to potem dużo kosztuje. Naprawdę, no, łożysko było po prostu niedosmarowane, to łożysko złapało, dlatego o, słuchajcie, jak te łożyska pracują. Te łożyska są, o, to łożysko jest zatarte. To łożysko złapało tutaj w karterze i zobaczcie, ten karter jest do wymiany. Zobaczcie, tu wszystko pracuje, to wiecie, że to na ciasno wchodzi, nie? A tu wszystko wpada. Kartery do wymiany. Porażka totalna, także no... Muszę zadzwonić jeszcze do klienta i poinformować go, że ta naprawa nie będzie kosztowała tyle, co żeśmy ustalili, tylko mamy do wymiany kartery. Ja nie mogę tak oddać tego silnika, bo to jest tak tutaj wybite, zobaczcie, aż się tutaj napiętrzyło tego aluminium, tego materiału, tak się wyklepał, ten materiał wytarł, że po prostu no, łożysko nawet na kleju go nie osadzimy, bo to jest bez sensu. No, to jest za wielki luz, żeby nawet klej zastosować. Można by tu punktowo spróbować to zapunktować i na kleju wcisnąć, ale ja nie wiem, czy to da. No, skonsultuję to z klientem, zobaczę. Moi drodzy, pamiętajcie, łożyska wyłącznie otwarte w takich silnikach. No, otwarte łożyska z luzem C3. Tu jest luz akurat, zaraz Wam powiem. Nawet nie jest napisane, bo to jest jakieś łożysko chyba made in China, także masakra, masakra. Naprawdę, czekajcie, tak to zobaczę. Słowakia, słowackie łożysko. Masakra, co to jest? Co to jest? C2 luz, masakra. C3 luz, pamiętajcie, nie C4, bo C4 to do silników, które więcej kręcą. Moi drodzy, myślę, że się Wam przyda ten poradnik. Pozdrawiam serdecznie. Zapraszam do subskrypcji, zachęcam do subskrypcji kanału. Chcę szybko powiedzieć, mi nie wychodzi. Oczywiście lewa w górę, wszystkich pozdrawiam.